Hej łowcy! Czym jest geometria nieeuklidesowa? Wyobraźcie sobie świat, w którym prawa geometrii przestają obowiązywać. Niektóre zasady znane z podręczników, takie jak możliwość nieskończonego przedłużania odcinków czy jednoznaczne wyznaczanie równoległych, zostają złamane. W świecie gier daje to niesamowite pole do popisu twórcom, którzy wykorzystują te odstępstwa do tworzenia nieoczywistych zagadek i fascynujących mechanik. Dziś pokażemy Wam gry, które dosłownie łamią granice wymiarów, od kosmicznych podróży po surrealistyczne przestrzenie i szalone łamigłówki. Mamy coś dla każdego fana gier logicznych, a także niespodziankę dla miłośników F P S-ów. Gotowi na tę niezwykłą podróż? Zaczynajmy! Outer Wilds. Od razu zaznaczmy sobie jedno, nie mówimy tutaj o R P G od Obsidianu, uprzedzamy na wszelki wypadek, bo jak zapewne sami przyznacie, nazwy Outer Wilds i The Outer Worlds brzmią bardzo podobnie. Tytuł otwierający nasze dzisiejsze zestawienie również pozwoli nam przemierzyć kosmos, ale bez walki z syndykatami i korporacjami, stawiając nacisk bardziej na niemożliwe przestrzenie w grach i związane z nimi zagadki oraz eksplorację niezbadanego. Naszym zadaniem będzie próba zatrzymania pętli czasowej, a w tym celu będziemy zwiedzali pobliski Układ Słoneczny. Konkretne planety przepełnione są łamigłówkami i ciekawymi tajemnicami, a z każdym kolejnym podejściem będziemy mogli odkryć na nich coś nowego. W odkrywaniu sekretów pomogą nam liczne gadżety, w tym plecak odrzutowy czy specjalny radar, no i patyk pozwalający smażyć nad ogniskiem pianki. five D Chess with Multiverse Time Travel. Czy normalne szachy są dla Was nieco nużące? Geometria nieeuklidesowa w grach logicznych potrafi zagwarantować, że nawet takie klasyki będą naprawdę szalone. five D Chess with Multiverse Time Travel sprawi, że prosta partyjka będzie rozgrywała się w kilku wymiarach, jednocześnie w przyszłości, w przeszłości i teraźniejszości, a szach na jednej planszy może doprowadzić do mata na innej. To produkcja, która sprawi, że zaczniecie kwestionować swoją poczytalność po piętnastu minutach, aby po trzydziestu zastanowić się, czy to jeszcze są szachy, czy już przypadkiem nie multiversum obłędu, a za chwilę po drugiej stronie pojawi się Doktor Strange. Superliminal. Perspektywa potrafi być bardzo myląca, szczególnie kiedy zwyczajny, niewielki dom z kartonu po lekkich modyfikacjach nagle spada na ziemię, stając się gigantyczną budowlą. Superliminal jest jedną z tych gier, które wykorzystują podobne mechaniki w zagadkach. Aby wydostać się z tajemniczego programu, w jakim zostaliśmy uwięzieni po zaśnięciu przed telewizorem, zostaniemy zmuszeni do nieszablonowego myślenia i ciągłego kombinowania. Twórcy dodatkowo wprowadzili możliwość dodawania własnych obiektów, przez co można solidnie poszaleć, korzystając z warsztatu Steam. Hyperbolica. Hyperbolica udowadnia, że geometria nieeuklidesowa w grach potrafi być naprawdę ciekawie wprowadzona. Sami twórcy zresztą twierdzą, że jej kreatywne wykorzystanie było ich celem. A udało się to tym lepiej, że całość można doświadczyć z headsetem V R na głowie. Będziemy mogli przemierzać szalone labirynty, doświadczać hiperbolicznego randkowania na czas, czy jeździć na deskorolce w nieskończonym zamku. Do tego mamy masę zabawnych dialogów i sympatycznego, nietypowego humoru. Naprawdę ciężko to wszystko wyjaśnić, bo to jedno z tych doświadczeń, jakie trzeba odczuć na własnej skórze.
Manifold Garden. Debiutanckie dzieło studia William Chyr Studio, Manifold Garden, solidnie bawi się zmysłami graczy. Tam, gdzie inne gry cztery D łamią prawa fizyki na każdym kroku, tak tutaj większość zupełnie przestaje obowiązywać. Rozgrywkę obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby, a o ile początkowe etapy wydają się względnie proste, tak im dalej, tym bardziej nasze mózgi będą wykręcane na lewą stronę. Towarzyszyć będzie nam ambientowa, spokojna ścieżka dźwiękowa, a sama oprawa mocno przypomina projekt architektoniczny, ale przeniesiony do trójwymiaru. HyperRogue. Geometria nieeuklidesowa w grach może być używana nie tylko do konstruowania wymyślnych, łamiących granice wymiarów zagadek, ale też jako podstawa przestrzeni, w jakiej będziemy się poruszać. Takie jest właśnie HyperRogue, będące mieszanką gry logicznej z rogalikiem. Naszym zadaniem jest odnajdywanie kolejnych skarbów, w tym tego największego, sfery Yendoru. Przez osadzenie całości na płaszczyźnie hiperbolicznej ciężko określić, gdzie tak właściwie się znajdujemy, nie wspominając o powrocie w to samo miejsce. Teraz najlepsze. Wszystko to jest dostępne za darmo na stronie dewelopera, a wersja Steamowa dodaje głównie osiągnięcia, rankingi online i kilka podobnych bajerów. Wszelkie aktualizacje projektu wcześniej również otrzymacie na stronie autora. Viewfinder. Jeśli lubicie zabawę perspektywą, czy obserwowanie, jak powstają niemożliwe przestrzenie w grach, a do tego interesujecie się fotografią, Viewfinder może być czymś, czego akurat szukacie. To produkcja logiczna od studia Sadoul, gdzie przemierzamy surrealistyczne lokacje, obserwując je z perspektywy pierwszej osoby. Polaroid, jaki mamy w naszym posiadaniu, będziemy mogli wykorzystać do cykania fotek, aby później implementować je do świata, na przykład tworząc przez to jakieś przejścia, czy ożywiając rzeczy martwe. Całość wyróżnia się też grafiką, łączącą w sobie kilka różnych stylów artystycznych. Fez. Z Fez sprawa jest całkiem ciekawa, bo gdyby nie dość specyficzne podejście jej autora, w dzisiejszym zestawieniu moglibyśmy zapewne umieścić dwójkę. Tak czy tak, brak kontynuacji nie jest problemem, bo jedynka dalej jest produkcją wyjątkową, będąc przy okazji jednym z najlepszych tytułów logicznych. Nie oczekujcie od niej prostej gry trzy D, a czegoś mocno nietypowego, łączącego w sobie elementy platformówki dwa D i trzy D właśnie. Główny bohater, Gomez, istnieje tylko w dwóch wymiarach, mogąc się też wyłącznie w nich poruszać, ale w zasadzie wszystkie etapy będą wymagały od nas zabawy perspektywą i specyficznego podejścia do zagadek. MyHouse wad. Większość tytułów z dzisiejszego zestawienia to pełnoprawne duże produkcje. MyHouse wad jest za to modem do oryginalnego Dooma, ale na tyle wyjątkowym, że zdecydowaliśmy się go tutaj umieścić. Nie chcemy przy tym zdradzać za wiele, bo najlepiej poszczególne elementy odkrywać samemu, także powiemy tylko, że twórcy poszaleli tak mocno, iż momentami odnosi się wrażenie, że złamali chyba wszystkie ograniczenia oryginalnego silnika. W jaki sposób? O tym przekonacie się sami, jeśli oczywiście odpalicie tą produkcję. Antichamber. Geometria nieeuklidesowa w grach chyba nigdy nie była łamana w tak przyjemny sposób jak w Antichamber. To tytuł, który początkowo zaczynał jeszcze jako prosta modyfikacja do Unreal Tournament trzy, ale rozrósł się tak znacząco, że w efekcie zdecydowano się wydać go osobno, już na Steamie. I całe szczęście, że to zrobiono, bo to po prostu świetna gra logiczna.
Podobnie jak w kultowym The Stanley Parable, komputer często będzie próbował nas oszukać, zachęcając do wykonywania pewnych czynności. My zaś musimy wyprowadzać go w pole. Całość nie jest najdłuższa, ale zdecydowanie nadrabia zróżnicowaniem. To tylko kilka przykładów niezwykłych gier, bo jak widzicie, geometria nieeuklidesowa to nie jest tylko teoria. To świat nieskończonych możliwości, który w produkcjach logicznych i przygodowych staje się źródłem niezwykłych przeżyć. A jakie są wasze ulubione tytuły, które zaliczylibyście do tego grona? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jak zwykle zachęcamy do śledzenia naszego kanału po więcej materiałów takich jak ten i do odwiedzenia naszej strony łowcy gier kropka p l. A tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!